Piękne spotkanie, piękne warsztaty, w której uczestniczyła młodzież barwicka i powiem, jako doświadczony nauczyciel, ale też i samorządowiec, ja bardzo się cieszę i zawsze marzyłem o tym, żeby właśnie do takich małych miasteczek przyjeżdżały osoby znane, publiczne, wartościowe i to właśnie miało miejsce. Jestem dumny, że właśnie nasi uczniowie mieli taki bezpośredni kontakt właśnie z tą osobą, która przekazała im bardzo wiele cennych takich właśnie informacji życiowych, wychowawczych.
Wy jesteście tak, jakbyście byli moimi asystentami wszyscy teraz, okej? Jesteście gotowi na kreatywną pracę z wyobraźnią?
Również dzisiaj o godzinie 14 spotkamy się w Dworze Pomorskim Luboradza z mieszkańcami gminy Barwice. Wstęp był wolny. Kto jest zainteresowany, zapraszamy, tak aby również zapoznać się z osobowością, z praktykami, które preferuje pani Roma i stylem życia, podejściem do tego życia, a jednocześnie radością i umiejętnością dzielenia się tą radością z innymi.
Mnie zależy na tym, żeby to było prawdziwe spotkanie i ja jestem tylko wtedy zainteresowana kontaktem z człowiekiem, kiedy czuję go po drugiej stronie. I teraz ja, kiedy przyjeżdżam tutaj do was, to rozmawiam z władzami miejscowości i znam sytuację, ale to jest jakby zawsze perspektywa strony, która mnie zaprasza. Teraz, przed spotkaniem z ludźmi dorosłymi, którzy będą na spotkaniu mieszkańcy tego miasta, ja po prostu chcę ich poznać, chcę ich poczuć, a to, co mogę im dać, to inspirację. Jeśli zatrzymamy się i przez chwilę posłuchamy nawet inspiracji osoby, która żyje zupełnie inaczej, myśli zupełnie inaczej i jeśli od razu nawet nie uda nam się złapać tego, co ja mogę wziąć od tej osoby, co mogłoby spowodować, że moje życie będzie takie, jak chcę, to zasiane ziarno za jakiś czas może zacząć kiełkować. I to jest mój cel. I takie mam marzenie i mam nadzieję, że to też dam mieszkańcom, żeby zasiać w nich ziarenko takiej nadziei na to, że gdzieś mimo wszystko mają w sobie jeszcze pragnienia, marzenia do tego, żeby realizować swoje pasje.
Samorząd to pasja, samorząd to oczywiście w cudzysłowie zabawa, ale również umiejętność zabawy z uczniami. Jako Pedagog, bo jednak jestem też pedagogiem, staram się tą młodzież wciągać do zabawy, do wspólnej zabawy, wspólnej pasji. Jako koordynator przedsięwzięcia i reżyser spotkania i pierwszego wywiadu drużyny dziewcząt piłki nożnej i rozmowy mamy z córką na tym meczu, pokazuje, jak fajnie i kreatywnie można do tego tematu podejść, jak w Barwicach możemy tworzyć rzeczywistość, jak możemy urealniać swoje marzenia.